No dobrze, dzisiaj, drodzy Państwo, Dzień Świętego Krzysztofa, dzień oczywiście bezpiecznego kierowcy, 25 dzień lipca również. No ale pogadamy sobie właśnie o tym, jakim jesteśmy kierowcami. Stosunkowo często o tym mówimy, ale to dlatego, że większość z nas ma prawo jazdy, większość z nas w tym momencie jedzie do pracy w różny sposób, czasami bezpiecznie, czasami mniej bezpiecznie, a o tym, jacy w ogóle jesteśmy, powie nam Łukasz Zboralski, redaktor naczelny brd24.pl.
Tak. Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
No właśnie, Polacy i kierowcy, to co? Jacy jesteśmy kierowcami?
Dobrze.
Dobrze?
No, przewrotnie powiedziałem, nie? Bo nam się, <laughs> nie, no bo nam się wydaje tam, że husaria drogowa i tak no, od lat nam wmawiano, że my się tak zachowujemy, bo jesteśmy tacy właśnie stąd, Słowianie.
Ja też tak uważam.
To się okazuje nieprawdą. Ja już od dawna mówiłem, jeśli Skandynawowie są od nas lepsi, to dlaczego oni mają wyższe kary na drogach? Jeśli mają lepszą mentalność, nie? I to się okazało, że my mamy kilka niepoustawianych spraw w Polsce. Jedną z nich tylko ustawiliśmy, czyli wysokość kar. Czyli za poważne rzeczy grożą poważne grzywny, wysokość punktów karnych i nagle z trzeciego miejsca w Europie pod względem liczby osób ginących w wypadkach na 100 tysięcy mieszkańców jesteśmy w środku Europy. Od 2 lat.
Czyli mamy powody do dumy.
Jest progres.
Dostaliśmy nawet europejską nagrodę za największą poprawę bezpieczeństwa na drogach. I to pokazuje, że my jako ludzie nie jesteśmy inni od całej zachodniej Europy, tylko po prostu no tak.
Tylko mandaty były za tanie.
No tak, czyli wystarczyło po prostu walnąć porządny mandacik, zagrozić, że zabierze prawo jazdy.
No, wszyscy przekraczali granice i zawsze zwalniali nogę z gazu, bo wiedzieli, że jest drogo.
Tak. I teraz
A w Polsce przekraczałeś i... Oczywiście ja też jak jeżdżę samochodem, czasami sobie myślę, co za głupek postawił tutaj 50. Nie ma nic, nie ma domów, nie ma nic, ale generalnie jednak stosowanie się do tych przepisów jest racjonalne i naprawdę jeżeli jedziesz 50 w zabudowanym, to nawet coś się wydarzy, zdążysz zahamować. No to nie czarujmy się, jak jedziesz więcej, no to może być problem.
no, sęk w tym, że z rzeczy niezałatwionych to na przykład mamy niezałatwiony system szkolenia i egzaminowania kierowców.
Mhm.
Do dzisiaj, jak ktoś zostaje kierowcą, tego tam przechodzi jakiś kurs, zdaje egzamin, ale ten egzamin jest zbiorem losowych pytań z prawa o ruchu drogowym.
Tak.
Nie ma żadnej przewodniej myśli, nikt nie napisał podstawy programowej, kim ma być absolwent kursu i tak dalej. Na przykład pytam ludzi, bo prowadzę takie kursy kasujące punkty karne. Rozmawiam z ludźmi, którzy mają prawo jazdy jak ja po 30 lat, 40, 25. I pytam ich, czy kiedykolwiek, jak wspomniałeś o 50 km na godzinę, czy ktoś im kiedykolwiek powiedział, skąd wzięło się to ograniczenie? No bo jak nie wiesz, dlaczego to jest, to masz taką skłonność raczej, żeby to przekroczyć, kiedy widzisz szeroką drogę w mieście, 3 pasy, przecież tu się da szybciej, nie? I prawie nikt tym ludziom tego nie mówi, że to po prostu zbadano wypadki z niechronionymi, czyli pieszymi, rowerzystami, a tych ludzi jest najwięcej w miastach.
Mhm.
Zobaczono, że do prędkości 50 km na godzinę jeszcze połowa ludzi uderzonych przez auto ma szansę przeżyć.
Mhm.
A ta zależność jest nieliniowa i czy przy 60-80 na godzinę prawie pewność, że zabijesz takiego człowieka, i uznano, że to jest taka kompromisowa prędkość w miastach. Zresztą teraz obniżana do 30 km na godzinę, no bo to przy tej prędkości to jeszcze ponad 80% ludzi ma szansę przeżyć, jak się coś wydarzy.
No też hamowanie jest krótkie bardzo wtedy, to tak.
No tak, no to
A w ogóle jeżeli mówisz o tym szkoleniu, bo generalnie ja też jak ja zdawałem prawo jazdy, to tak było i pewnie nadal tak jest. Zdaję prawo jazdy, a potem się będziesz uczył jeździć. Jest coś takiego.
jest, bo kursy są dosyć krótkie, relatywnie tanie.
Mhm.
To jest tak, wolny rynek.
Bo ile teraz jest godzin jazdy obowiązkowej?
A nie pamiętam, ale chyba z 30. Ale to jest nadal mało, ale gorszą sprawą jest to, że to jest tak naprawdę wolny rynek i oni cenowo z sobą konkurują, więc jak najtaniej chcą ci zaoferować. Powoli rodzice dojrzewają w Polsce do tego, że jak wydaję pieniądze na to, żeby moje dziecko zaczęło jeździć samochodem, to może jednak poszukać takiej szkoły, która jest droższa, ale która czegoś go więcej nauczy niż zdać egzamin, no nie? Bo często jeszcze jest tak, że ludzie kupują swojemu dziecku komórkę. 3 koła, 4. No i to nie jest dla nich problemem.
Prawo jazdy za 1500.
I potem mówią tak, a prawo jazdy jak najtańsze, nie? Chociaż tam <laughs> zależy bardzo dużo od tego, czy on dojedzie do domu, czy przeżyje i tak dalej.
No potem teraz zwiększy się kwota, którą trzeba będzie zapłacić, aby wyrobić prawo jazdy, bo też chyba o 50 zł z tego, co słyszałam.
No tak, no słuchajcie, egzamin kosztuje dzisiaj praktyczny, egzamin kosztuje 200 zł. To jest kwota niewaloryzowana od lat. I teraz są cwaniacy, którzy się wyspecjalizowali, potrafią dobrze jeździć, potrafią zdać egzamin i na przykład oni nie chodzą na kursy kasujące punkty karne, bo system mamy na tyle dziurawy. Taki kurs kosztuje 1000 zł, trzeba wysiedzieć tam prawie cały dzień i zbić sobie 6 punktów karnych raz na pół roku. Są ludzie, którzy zbierają 24 punkty karne, ponad, tracą prawo jazdy, przychodzą na egzamin, 200 zł zdają, jeżdżą dalej i tak w kółko, bo potrafią ten egzamin zdać.
A są jakieś teraz nowinki przy egzaminach?
Nie ma, ale mogą być i na pewno będą, bo cała Europa...
O, mamy materiał chyba o tych nowinkach.
Tak, one są w Polsce gotowe. To są rzeczy, które działają w Wielkiej Brytanii, we Włoszech. Tam się wychowuje kierowców nie tylko po to, żeby wyrywkowo znali prawo o ruchu drogowym, tylko się ich jakoś mentalnie kształtuje.
O, teraz widzimy właśnie te ciekawostki.
Tak.
Nowinki.
To może powiem, co widzimy.
No, śmiało.
Opowiadaj, tak.
<laughs> To są takie filmy, które puszcza się na żywo na egzaminie na prawo jazdy, na przykład w Wielkiej Brytanii. Kursant musi kliknąć w odpowiednim momencie, kiedy jest zagrożenie na drodze, kiedy on uważa, że to ryzykowna sytuacja.
O.
To uczymy ludzi od razu, oni uczą uważności, patrzenia na innych, że jak jest dziecko na drodze, to klikam, bo to jest ryzykowna sytuacja.
Czyli coś jak piloci na symulatorze samolotu muszą, to tutaj symulator jazdy samochodem.
Tak. I nie da się tego zdać, jak się klika bez przerwy myszką, ani jak się klika za wcześnie czy za późno. Dla nas może ludzi, którzy mają wiele lat prawo jazdy, te sytuacje są jasne, że tutaj widzimy, że coś się będzie działo, ale ktoś młody, kto wyjeżdża, nie ma tych doświadczeń kilkunastu lat czy kilkudziesięciu.
Unia Europejska zmusi wszystkie kraje członkowskie do wprowadzenia takiego elementu na egzamin na prawo jazdy.
Ciekawe.
Ale my możemy zrobić to już dzisiaj. Jak widzicie te filmy, one są polskie, są firmy gotowe. Ludzie się przygotowali do tego. Wystarczyłoby tylko powiedzenie w ministerstwie, tak, musimy dołożyć taki element na prawo jazdy, żeby wychować lepiej przyszłych kierowców, no ale to się nie dzieje na razie.
Ale niedługo wyjdzie GTA kolejna część, więc to też trochę będzie trochę praktyki.
<laughs> Tam się można nauczyć.
Powiedzieliśmy, że jakby jesteśmy coraz lepszymi kierowcami, w takim sensie, że jest coraz mniej mandatów, coraz mniej tragicznych wypadków na drodze. A to zapewne dlatego, że są też większe kary i ostrożnie jeździmy. A czy ma to też związek z tym, że drogi, stan dróg się poprawia?
To było widać do 2016 roku, mniej więcej od 2010, wiecie, wtedy był boom budowlany w Polsce. Powstały wszystkie autostrady, obwodnice wyprowadzające ruch z miast.
To było na euro, tak?
Tak, to było przed euro. To ten boom budowlany, taki wiele kilometrów oddawanych dróg szybkiego ruchu, omijających miasta, mniej więcej wygasł w 2016, bo wtedy już tak bardzo nie przybywało. I my widzieliśmy, że samo budowanie dróg, wyprowadzanie ruchu to są najbezpieczniejsze trasy, ekspresówki, autostrady, nie? No i to powodowało mniejszą liczbę wypadków, mniejszą liczbę ofiar, ale mniej więcej od 2016 do 2019 to wszystko zamarło. I średnio wtedy przez te lata mieliśmy rocznie około 3000 zabitych na drogach. Potem przyszła pandemia, zupełnie inna sytuacja, a potem urealniliśmy kary na drogach i nagle się okazało, że przez 2 lata mamy mniej niż 2000 zabitych na drogach, czyli 1000 mniej pogrzebów rocznie. W tym roku to niepokojąco zaczyna trochę odbijać, jest taki 6% wzrost ofiar śmiertelnych w pierwszym półroczu. Moim zdaniem dlatego, że tak jak mówili mi Szwajcarzy, do których dzwoniłem, kiedy w Polsce się kotłowało i mówiono, czy podwyższać te kary, czy nie. Polscy karniści mówili wtedy, nie wysokość kary, ale nieuchronność prowadzi do tego, że się... Oczywiście okazało się to nieprawdą, wysokość kary ma znaczenie, a Szwajcarzy mówili mi, że dwa elementy mają znaczenie.
Oczywiście, że tak.
Za poważne rzeczy poważna kara, a po drugie u nich kierowca raczej ma przeświadczenie, że zostanie złapany, jak zrobi coś złego na drodze. Nam tego drugiego elementu brakuje. My mamy w Polsce 600 fotoradarów, tak mniej więcej dzisiaj. Jak wydamy pieniądze z KPO, a to będą ostatnie takie duże pieniądze moim zdaniem, to będziemy mieli około 800 fotoradarów, jak się uda rozbudować. A na naszą sieć dróg powinniśmy mieć takiego automatycznego systemu mniej więcej jak Francja 7000. Mamy dziesięciokrotnie za mało. Policjanci nie są w stanie nadrobić tego, stojąc z radarem przy drodze, nie ma etatów.
Szczególnie, że zniknęły już te takie stawiacze, co mieli takie po prostu gdzieś w krzakach.
A to samorządom odebrano prawa do fotoradarów.
Tego też już tak, samorządom odebrano.
No, nie wiem, czy pamiętacie, to było tuż przed wyborami. Wszyscy posłowie zagłosowali, odbieramy, nie? Spoko.
Ale to była żyła złota dla tych samorządów.
Też, ale odebrano im jednocześnie wszystkie stacjonarne, czyli oznakowane i uzgadniane z państwową służbą. I wiecie, co się stało po tym, jak odebrano te fotoradary? Instytut Transportu Samochodowego zbadał. Te zafoliowane, pamiętacie, były takie na czarno najpierw we wszystkich miastach. Po roku od zabrania samorządom tych fotoradarów, w tych miejscach, gdzie one stały, liczba śmiertelnych wypadków wzrosła o 50%. No, czyli dokładnie tak jak działają fotoradary, że redukują o 50% liczbę wypadków śmiertelnych, no to przestały to robić. No.
To jest problem, który tam jest przed nami do rozwiązania jakoś.
A powiedz mi, czy w jakichś krajach są takie rozwiązania, bo ja nieraz o tym myślałem, że na przykład mamy taką autostradę A2. Przy wjeździe jest kamera, która nagrywa ciebie i przy każdym zjeździe jest kamera, która nagrywa, jak wyjeżdżasz i wylicza na podstawie tego, kiedy i o której, ile jechałeś. I wtedy na autostradzie nikt by nie mógł przekraczać prędkości. Czy są kraje, w których są takie rozwiązania?
Jest więcej odcinkowych tak, pomiarów prędkości. Ja uważam, że tam, gdzie są bramki, czyli mamy taką Amber One, która jest tam płatna, tam wystarczyłoby mieć wyskalowany zegar, który jest zgodny ze standardami do mierzenia i tam odcinkowe pomiary są naturalnie dzisiaj do zrobienia od razu, nie?
Mhm. Tak. Tak.
No, jest więcej rzeczy do zrobienia, no, tylko my mamy prawo znowu w Polsce niedostosowane. Nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj nie trzeba płacić mandatu z fotoradaru. Ja to powiem, niech ludzie nie płacą, niech zniszczymy ten system do końca. Czasami wystarczy nie odpowiedzieć w ogóle na korespondencję i służba państwowa ma problem, żeby w sądzie w ogóle coś z tym wskórać. Po drugie, jest takie orzeczenie już sądu, bo trzeba się przyznać w Polsce, kto prowadził, inaczej nie można tam nikogo ukarać, nie?
Tak.
No więc można się nie przyznać, ale wtedy grozi do 8 tysięcy grzywny za niewskazanie, kto kierował pojazdem, kiedy popełniono wykroczenie. Ale w sądzie się okazało, że wystarczy powiedzieć, kierował Jan Kowalski. Sąd stwierdził, że nie trzeba podać żadnego adresu, niczego więcej i tak dalej, no bo ustawa do tego nie zmusza. Więc dzisiaj nie trzeba płacić mandatu z fotoradaru.
Tylko trzeba po prostu chodzić potem po sądach i się tracić czas.
Ale prawo. Niemcy mają proste prawo. I w Polsce mamy to prawo napisane od 10 lat, tylko nikt nie potrafi go wprowadzić w życie. Że jak cię łapie automatyczny system, to właściciel pojazdu dostaje zawiadomienie. Twoim samochodem zostało popełnione wykroczenie, masz 7 albo 14 dni na zgłoszenie, kto kierował. Nie zgłaszasz, dostajesz grzywnę wysoką.
No bo często też ludzie podają mamę, babcię, która już nie jeździ, żeby punkty przyjęła na siebie.
Koniec. No, niech sobie podają. To już trudno, ale żeby punkty, tak. Ale wtedy nie ma punktów, jest wysoka grzywna, nie, ale ta kara jest wtedy pewna i ją się dostaje. Dzisiaj w Polsce, nie wiem, czy wiecie, jaka jest skuteczność tego systemu automatycznego. Ile procent ludzi złapanych przez fotoradar dostaje rzeczywiście mandat? 60. Cały czas 40% w ogóle nie jest karany.
A dlaczego tak się dzieje?
Zawsze jestem w 10.
Bo oni nie nadążają z obróbką, bo muszą dojść do tego, kto naprawdę kierował. Jeśli właściciel mógłby płacić, to cały ten system stałby się w pełni automatyczny.
A powiedz mi, a co myślisz o takich aplikacjach, urządzeniach jak na przykład Janosik?
Rozmawiam o tym z kierowcami, nie rozumiem tego. Ja mówię im tak, naprawdę, słuchajcie, patrzcie na drogę, zdejmijcie nogę z gazu trochę, lepiej planujcie swoją podróż, bo jak ją zaplanujecie tak, żeby się nie spieszyć, to jedziecie zrelaksowani. Ja nigdy nie mam kłopotu, żeby w mieście jechać 50, żeby jechać tyle, ile wskazuje ograniczenie prędkości. Od lat w ogóle nie wstrząsa mną to, że stoi patrol policji. Kiedyś jak byłem młodym kierowcą, jak widziałem patrol policji na drodze, to takie spięcie, nie? Że czy wszystko dobrze zrobiłem. Teraz tego nie mam. I zastanawiam się, po co ludziom ostrzeganie przed policjantami. Nie?
No dlatego, że funkcjonujemy w świecie, gdzie są dwie definicje dobrego kierowcy. Tego, który jedzie zgodnie z zasadami, tego, który po prostu nie ma wypadków, nie ma mandatów i pięknie lawiruje między samochodami.
Ale uważasz, że może to powinno być zakazane w ogóle, że nie można mieć takich urządzeń.
Są kraje, w którym jest to zakazane. Natomiast trudno z tym walczyć, wiecie, no bo nie sposób jest kontrolować każdego kierowcę, co on tam w smartfonie mu się wyświetla. Uważam, że to prawo byłoby i tak martwe. Raczej trzeba ludziom tłumaczyć, a przynajmniej nie promować tego. No w Polsce policja <laughs> robi wspólne akcje bezpieczeństwa z Janosikiem. Nie? To jest niewyobrażalne na Zachodzie, żeby ktoś robił Akcję z aplikacją, która ostrzega przed tym, że ta służba stoi na drodze i ma tak naprawdę czuwać nad bezpieczeństwem, nie?
A Janosik robi sobie tylko dobry PR w ten sposób.
No, oni robią dobry PR, policja cały czas mi odpowiada, że to jest wielki zasięg, więc oni chcą ten zasięg mieć, nie? I ja mówię, po co to włączacie? To wam trochę rozprasza uwagę na drodze być może. Nie musicie się bać policji. Zresztą to jest pewien paradoks jeżdżenia za kółkiem i wszyscy to mają. No bo dlaczego się stało tak, że spadła liczba wypadków o 1/3, jeśli mandaty zaczęły być poważne? Bo ludzie się nie obawiają tego, że spowodują wypadek. Oni się obawiają tego, dla nich pewniejsze jest to, że dostaną mandat. Tego się boją. Ale to, że mi się coś stanie, to 20 lat tak jeżdżę, nie? Wypieram to, że coś się stanie. A jak rozmawiam z ludźmi, którzy zostali skazani po wypadkach, czasami opisuję te sprawy od 10 lat. Teraz kręcę taki dokument w więzieniach też z ludźmi, którzy już odsiadują wyroki, nie? To są ludzie, którzy mieli w różnym wieku są, czasami mieli po 20 lat prawo jazdy. I do tego pierwszego razu nigdy nic im się nie przytrafiło. Oni zawsze tak jeździli, zawsze było dobrze. Aż następuje ten jeden raz, kiedy się okazuje, że nie jest dobrze i komuś zabierają życie, zdrowie, a sami sobie odbierają kilka lat życia w więzieniu.
A powiedz jeszcze jedną rzecz, ponieważ no wiadomo, jako obywatele płacimy podatki i z tymi podatkami dzieją się różne rzeczy. Idą na różne części naszej płaszczyzny naszego życia. Widzimy je, nie widzimy, warto się zastanowić nad tym, na co idą. Czy w tym też jest uwzględnione to, jakimi kierowcami jesteśmy, a więc na nasze potencjalne niebezpieczne jeżdżenie?
No tak, ale nie w takim szczegółowym zakresie, jak pytasz, czyli jak w Polsce podwyższono mandaty w 2022 roku, to po raz pierwszy zmieniono coś takiego, że one nie lądują w ogólnym budżecie. Byłem dziennikarzem, który za pierwszych rządów PO-PSL pokazał, że minister Rostowski wtedy wpisał normalnie do przychodów budżetowych, zaplanował sobie dochód z mandatów na poziomie ileś tam od kierowców. To było straszne, bo nie po to są mandaty. Od tego czasu żaden rząd już tego nie robi. Natomiast pieniądze z mandatów trafiały do takiej ogólnej puli budżetu państwa. Ale od tych 2 lat pieniądze z mandatów kierowców są przeznaczane wyłącznie na budowę dróg, bo one trafiają do Krajowego Funduszu Drogowego, więc każdy, kto płaci na drodze, tak naprawdę płaci, żeby mieć wybudowaną dalszy kilometr drogi. Nie? To jest może takie lżejsze dla tych, którzy zostają ukarani. Natomiast nie mamy w ogóle w Polsce ani instytucji, która zajmuje się bezpieczeństwem na poziomie rządowym. Mamy tylko małą komórkę ministerstwa, która nikomu nie może niczego nakazać. To tak naprawdę jest zawieszone od wielu lat. Zresztą właśnie poprzedni rząd PO-PSL kupił za 1 000 000 złotych kiedyś analizę od Banku Światowego, który wskazał, że taka instytucja jest potrzebna i do dzisiaj jej nie ma. Natomiast nie mamy ani instytucji, ani takiego budżetu, że na przykład część pieniędzy z fotoradarów czy z czegoś można by przekierować i one by były ściśle rozdysponowane na poprawę bezpieczeństwa, nie? Czyli na przykład na likwidowanie takich przejść dla pieszych, że kierowca niedobrze tam widzi, nie ma oświetlenia, jest źle to usytuowane, czy dokładamy jakieś bariery na takim zakręcie, na którym ludzie wypadają, czy coś innego tam robimy. Takich pieniędzy nie ma i takiej instytucji nie ma.
Czyli jak już, to z mandatów.
I czyli, żeby poprawić, żebyśmy byli najlepsi w Europie, to co powinniśmy zrobić? Więcej fotoradarów, jeszcze większe mandaty. Jaka jest recepta, żebyśmy byli po prostu mega bezpieczni?
Na pewno musimy zautomatyzować nadzór nad kierowcami, no bo bez sensu jest wystawiać 90% mandatów za prędkość przez policjantów na zachodzie. 90% mandatów za prędkość pochodzi z automatów. Nie wiem, czy wiecie, ja kiedyś sprawdzałem podczas takiej specjalnej akcji prędkość, którą policja ogłasza. Jutro akcja prędkość, będziemy was mierzyć. Jaka jest skuteczność takiej policji? Ilu kierowców przekraczających prędkość przez całą dobę specjalnej akcji przyłapuje jeden patrol? Powiedz, rzućcie liczbę.
100.
200.
5.
Aha.
<laughs> 5. Więc oni się strasznie obijają w tej robocie, nie? Poza tym mają inne zajęcia oczywiście, ale no widzicie, jaka jest skuteczność takiego nadzoru. I to, co musimy zrobić, oczywiście automatyzować nadzór, uwolnić policjantów, którzy są mało skuteczni w tej sprawie. My niebawem będziemy mieli kolejne podwyższenie kar, nie wiem, czy wiecie.
Nie wiem.
No to już zapowiedziano.
Jeszcze.
Tak, bo my tutaj podwyższyliśmy kary, potem zrobiliśmy krok wstecz, czyli na przykład wróciliśmy z kursami kasującymi punkty karne, bo one też były zawieszone przez pewien czas. Ale ministerstwo doszło do wniosku, że nie za wszystko będzie można kasować punkty karne. Czyli za duże przekroczenia prędkości powyżej 30 km na godzinę nie będzie można raczej. Za zachowania wobec pieszych na przejściach nie będzie raczej można. Oraz to jest też propozycja, która wejdzie w życie moim zdaniem pewnie jesienią. Teraz się traci prawo jazdy w obszarze zabudowanym, jak jedziesz o szybciej niż 50 km na godzinę, czyli 101 i już się traci.
Mhm, tak.
50 plus poza obszarem zabudowanym też będzie skutkowało utratą prawa jazdy na 3 miesiące. Wyłączone z tego będą ekspresówki i autostrady. Nie wiem dlaczego, ale będą. Czyli zaostrzamy nadzór, automatyzacja trochę zaostrzamy. To, czego nam brakuje jeszcze, to tak jak wspomniałem, system szkolenia, egzaminowania. No wychowujmy wreszcie przyszłe pokolenia tak, żeby one sensownie wyjeżdżały na drogę z takim myśleniem o tym, że jestem empatyczny, że wiem, co się może stać, że tak jak w Skandynawii do prawa jazdy dołożono element obowiązkowego kursu bezpieczeństwa. Jest rozmowa, jest taka lekcja, jest lekcja praktyczna na torze. Młody człowiek wyjeżdża, wprowadza się go w poślizg, jemu się pokazuje, że przy pewnej prędkości
Pada w poślizg.
Tak, to jest ważne bardzo.
nie jest w stanie zapanować nad pojazdem.
Bo pierwszy poślizg masz wtedy, kiedy już jedziesz na drodze zazwyczaj, bo na szkole tego nie uczą. To jest bardzo dobry pomysł.
To są te rzeczy, plus inżynieria. My mamy relatywnie najbezpieczniejsze autostrady, bo je najpóźniej w Europie budowaliśmy i tu ten standard jest w porządku. Natomiast no, mamy bardzo wiele rzeczy na takich lokalnych drogach wojewódzkich, krajowych, samorządowych. Tutaj jest wiele do naprawy, naprawdę, jak się przyjrzycie właśnie między innymi przejściom dla pieszych przez wiele pasów, bez świateł, to są niebezpieczne miejsca. Takich nie wolno dzisiaj budować, a jednocześnie nikt nie zmusił samorządowców do tego, żeby je zmienili. Te miasta to powoli robią, ale to powinno przyspieszyć, czyli mamy tak, nadzór, infrastruktura, no i jeszcze to, co powinniśmy w Polsce zrobić, myślę, w ogóle przyjrzeć się temu. Nikt tego nigdy nie sprawdził. Nikt w Polsce nie połączył bazy medycznej z bazą danych o wypadkach. My nie wiemy w Polsce, co się dzieje, jak ludzie trafiają po wypadku do szpitala. Jaka jest przeżywalność, jakie jest leczenie. To Dlatego czasami się zastanawiamy w statystykach w Polsce, dlaczego jest tak, że mamy bardzo dużo zgonów i bardzo dużo lekko rannych, a tych ciężko rannych nie za dużo mamy w porównaniu do innych krajów. No być może coś się dzieje w polskich szpitalach takiego, o czym my nie wiemy. Może ratownictwo na drodze dociera szybko, LPR działa, śmigłowce, wszystko jest w miarę dobrze połączone, ale potem opieka, nie wiem, jaka ona w Polsce jest, do zbadania, ewentualnie do poprawy.
No i uruchommy tą empatię po prostu.
Tak.
Myślmy o tym, że w samochodzie naprzeciwko to nie jest tylko samochód, tam jest człowiek, który ma rodzinę, który ma dzieci, który chce żyć i warto dlatego zdjąć nogę z gazu.
Noga z gazu.
Dziękujemy bardzo za rozmowę. Wszystkiego
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
dobrego życzymy w takim razie z okazji Dnia Bezpiecznego Kierowcy. Wam także, kochani.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.